Poranek przywita nas mroźną aurą, ale i dużą dawką słońca. Opadów śniegu spodziewamy się w okolicach Krakowa, Łodzi, Warszawy i Zielonej Góry. Opady deszczu wystąpią w Gdańsku, Koszalinie i we Wrocławiu. Temperatura oscylować będzie w granicach od minus dwóch do dwóch stopni na plusie. Ciśnienie pomału zacznie rosnąć. W drugiej części dnia pojawi się znacznie więcej opadów śniegu, szczególnie na północnym zachodzie, a także w okolicach Rzeszowa. Bez opadów śniegu jedynie Dolny Śląsk. Temperatura niewiele wzrośnie, zanotujemy od zera do dwóch stopni na plusie. Jakość powietrza przeważnie na poziomie bardzo dobrym. Niewielkie zanieczyszczenia wystąpią w Warszawie, Lublinie i w Katowicach.